Na diecie kropka p l. Strona dla tych, co na diecie.
Kamil Gapiński, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek programu na diecie kropka p l. Jesteśmy jak zawsze w restauracji Meze na Różanej jeden, gdzie między innymi szakszuka jest naprawdę fantastyczna i polecam gorąco, bo często jestem w stanie się skusić. No właśnie, lubisz takie... Ale może ja przedstawię na początku mojego gościa, nie chcę wyjść, nie chcę, żeby było chamsko.
Oj.
Maciek Dowbor, dziennikarz, sportowiec, amator.
Witam, witam wszystkich. Cześć.
Lubisz takie klimaty?
E, tak, tak, tak. To jest e, kuchnia tego typu, czyli hummus, e, właśnie takie bliskowschodnie, arabskie klimaty, y, troszkę y, też izraelskie jak najbardziej.
Tak.
To jest, i to jest chyba dobra kuchnia dla nas, dla, dla ludzi, którzy chcą być aktywni.
Tak, a generalnie porozmawiałem z kilkoma naszymi wspólnymi znajomymi przed spotkaniem i wszyscy mówią tak: Dowbor, smakosz.
Oj, ja właśnie chyba nie.
Jesteś smakoszem? <laughs>
Jakbym był smakoszem, to bym jadł e, rzeczy też wykwintne i zdrowe, a nie tylko e, pożywne. A ja niestety jem, lubię zjeść świństwo. To znaczy, oczywiście lubię taką kuchnię, bardzo, e, ale co za tym idzie, skoro lubię kuchnię bliskowschodnią, to lubię też kebab, który już taki zdrowy dla nas nie jest.
Mhm. Tomek Jachimek opowiadał mi tutaj, że to jest takie główne pożywienie wszystkich satyryków, bo jak kończysz o dwudziestej trzeciej na jakiejś starówce, jedyna rzecz to jest czynna.
To jest jedna rzecz, która jest czynna. No i zapiekanki, ale to już jest w ogóle ekstrema.
Aha.
E, chociaż ja akurat e, staram się wspierać polskie inicjatywy, a to jest chyba w tej chwili nasz produkt eksportowy.
Mhm.
Natomiast e, jeśli chodzi o, o, o bycie smakoszem, ja mam jedną przede wszystkim wielką e, taką, znaczy nie chcę powiedzieć, że to jest cecha, ale słabość.
Mhm.
Mianowicie ja uwielbiam słodycze, co samo w sobie chyba wielkim byciem smakoszem nie jest. I to wszelkiego rodzaju słodycze i czym bardziej podłe i paskudne, tym bardziej mi smakują. Łącznie ze słynnym, ty już jesteś może za młody, ale blokiem P R L-owskim, który, za którym przepadałem i przepadam nadal.
Mhm. Ale przed, nie wiem, chałwa, kogel, mogel, nawet to idzie aż tak? Czy, czy już bez takich ekstremów?
Nie, mogą być zwykłe wafelki za trzy złote czy za dwa złote, yy, byle było ich dużo i słodko.
Aha.
To jest straszne, to jest tragedia. Czekając tutaj na rozmowę z tobą, siedziałem w samochodzie, akurat kończyłem jakiś felieton do siebie na bloga i, i uświadomiłem sobie, że całym moim problemem teraz, kiedy jestem kontuzjowany i kiedy nie mogę trenować, e, w takim przynajmniej formie, jakbym chciał, to jest to, że każdy dół psychiczny, każdą, każdy kryzys zajadam i zajadam najchętniej słodyczami, a to, jak wiadomo, jest droga w bardzo złą stronę.
Zajadasz. No ale on the other hand, jak trenujesz i spalasz te przebrane liczby kalorii, to no, na jakieś tam słodkie możesz sobie pozwolić, no.
Trochę tak, trochę tak, ale też to jest pułapka, prawda? Bo, bo to są puste kalorie, one zazwyczaj nie przenoszą się na nic pozytywnego z perspektywy sportowca, zwłaszcza jeżeli mówimy o takich słodyczach prymitywnych. <laughs> Przepraszam, że tak je ujmę.
No bato, batonik ze z kiosku, tak, na przykład.
No tak, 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 nie, nie używając żadnych nazw. Natomiast no, trochę innymi słodyczami są te słodycze, którymi się gdzieś tam suplementujemy w czasie, w czasie zawodów czy w czasie treningów.
No właśnie, ale też poczekaj, bo mi się wydaje, że na, na głupim metrze, nie, też na, nie powiem na którym, bo nie chcę robić reklamy, ale na jednej ze stacji metra na przykład już jest sklep z kanapkami, ja tam akurat często prze, przejeżdżam, kiedy jadę do pracy, do telewizji I mają na przykład fantastyczne kokosowe ciastka robione już bez cukru i, i tak dalej, i tak dalej. Czyli są...
Czy użyłeś słowa bez cukru?
No bez cukru, no wie...
No to zabijasz całą przyjemność jedzenia słodyczy.
Ale smaczne są.
Nie, oczywiście ja zdaję sobie sprawę z tego, że są w dzisiejszych czasach, e, jest dosyć duża oferta słodyczy, e, które mm, no, są A zdrowe, B mają pewnie świetny indeks glikemiczny i, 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 i dają wiele korzyści e, dla, dla chociażby osób, które chcą być fit. E, ale tak, a one są stosunkowo drogie wciąż, prawda? No są na pewno droższe niż tradycyjne. No jednak ich dostępność, jak sam powiedziałeś, jest jakiś tam sklep gdzieś na jednej stacji. No ale to nie jest tak, że w każdym momencie gdzieś tam będąc w pracy wpadniesz do kiosku albo nie wiem, do sklepiku yy, osiedlowego i to znajdziesz.
No tak.
Chociaż rzeczywiście ta oferta jest coraz większa. Znaczy ja generalnie lubię słodkie, yy, a, ale, a poza tym i tak, tym i tak końcem końców nie zastąpisz normalnego posiłku. To może być jakieś uzupełnienie, jakiś dodatek, dodatek, jakaś przyjemność w ciągu dnia.
Mhm.
Mój problem polega na tym, że ja chyba tak bardzo lubię przyjemności, że mógłbym jeść słodycze bez przerwy. Walczę z tym.
Ale nie widać tego po tobie, dobrze wyglądasz, no.
Bardzo Ci dziękuję. Wiesz, ja w tej chwili, żeby przygotowując się, bo, bo jak nie wszyscy wiedzą, przygotowywałem się do zawodów w Chinach, do, do, do zawodów na dystansie pół Ironmana. No i byłem już naprawdę w bardzo mocnym treningu. Byłem już nawet, jak to się w naszej nomenklaturze mówi, trochę wycieniowany.
Mhm.
E, Dlatego też między, między innymi przeszedłem na dietę pudełkową, ale no, ze względu na kontuzję Achillesa musiałem zrezygnować z tych planów, ale trzymam tą, tę dietę pudełkową, mało tego zadzwoniłem, zmniejszcie mi o pięćset kalorii.
Czyli do ilu kalorii teraz?
No teraz mam dwa tysiące kalorii. W opcji takiej mocnych treningów to są trzy tysiące kalorii.
To i tak powiem Ci mało, bo ja gdzieś tam czytałem, że przy mocniejszych treningach spokojnie można trzy i pół, cztery też jeść.
No tak, ale mi, mi zależało na tym, żeby zmniejszać, zmniejszać masę mięśniową i tłuszczową.
Żeby się wycieniować.
Znaczy, inaczej, tłuszczową i trochę mięśniową. Nie przesadzajmy z tym, z tymi <laughs> mięśniami, jest to zrzucać z tłuszczu.
Oglądacie na diecie kropka p l.
Powiedziałeś o tym, że przy mocnych treningach można sobie pozwolić na więcej słodyczy. I tu Cię zaskoczę, bo jak w zeszłym roku szykowałem się po raz pierwszy do Ironmana mm, i miałem bardzo mocne treningi, no, że tak to łatwiej, żeby było to łatwiej w jakiś sposób unaocznić, jak ciężkie to były treningi. Regularnie miałem trening taki podwójny dwa dni z rzędu, pięć sześć godzin roweru jednego dnia, następnego dnia zakładka trzy godziny rower, dwie godziny bieg. I to, to wszystko w tlenie, co prawda.
Mhm.
No bieg już taki nawet dość mocny, bo tam po cztery pięćdziesiąt mniej więcej, mniej więcej tempo, cztery pięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt pięć, więc no jak na mnie to dosyć, znaczy tlenowy, ale taki już naprawdę wymagający.
No dobra, ale do meritum. I co z tym jedzeniem?
I teraz do meritum, co z tego wyniknęło? Będąc, stając na wadze dzień przed wylotem na Majorkę na Ironmana, okazało się, że ja nie mam wcale dobrej wagi.
I myślałem, że przytyłem, ale potem zrobiliśmy tuż po, już nawet po okresie roztrenowania, badanie, e, ja czasami korzystam z, z pomocy Jagody Podkowskiej z High Level Center, ona tam jest specjalistką od właśnie od diety i od, przede wszystkim jest specjalistką w ogóle od badania tych, tych, tego składu ciała i mówienia, musisz jeść tego więcej, tamtego mniej i tak dalej.
Mhm.
I Jagoda mówi, chodźcie sprawdzimy, mówię, strasznie przytyłem po roztrenowaniu. A ona mnie zbadała i okazało się, że rok do roku ważę dwa kilogramy więcej w tym samym okresie, ale mam o pięć procent tkanki tłuszczowej mniej. Bo co się okazało, że przez trenowanie do Ironmana i brałem, co prawda brałem B C A A, czego wcześniej nigdy nie robiłem, ale tak mi trener kazał.
Mhm. Mhm.
Bierz B C A A, bo to przyspieszy ci regenerację mięśni, będziesz miał więcej siły. Ja zacząłem łapać masę mięśniową treningów.
Mhm.
I jedząc właśnie dużo, przy dużej ilości treningu, można wbrew pozorom, co w przypadku akurat sportów wytrzymałościowych nie jest dobre, złapać masę mięśniową. A jak wiadomo, w naszym sporcie, w naszych sportach, sportach wytrzymałościowych, no ta masa mięśniowa nie jest rzeczą naj, najbardziej pożądaną.
A nie jest to też kwestia wieku, że po prostu ten metabolizm się zmienia i im człowiek starszy, tym gorzej.
Podobno mam metabolizm osiemnastolatka. Ile jest w tym prawdy, to nie wiem.
Tak.
Ale to jest chyba bzdura, bo, bo, bo mój metabolizm jednak chyba jest słabszy.
Dobra, ale też możemy powiedzieć sobie tak, że czy jesteś sportowcem, amatorem, więc ci zależy na tym dobrym wyglądzie, czy jesteś dziennikarzem występującym przed kamerze, też ci zależy, przed kamerą, też ci zależy na dobrym wyglądzie.
To się bardzo przydaje do pracy.
Oczywiście, ale z drugiej strony no masz jedno życie, nie można sobie cały czas wszystkiego odmawiać. Ja cię teraz nie usprawiedliwiam, tylko mówię, że
Nie, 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 ale ja się z tobą zgadzam, bo to jest taki trochę problem.
nie ma co szaleć, no nie ma zrobić, nie walczysz też o olimpijski medal tak naprawdę.
No i tu, <laughs> co prawda o medal olimpijski nie walczę, ale, ale wiesz trochę na temat mojego podejścia do, do tego, czym się zajmuję. Jestem raczej w grupie tych, nazwijmy to, zawodników amatorów, którzy no, amatorami są z nazwy i, i może ze stosunku formalnego do sportu, ale emocjonalnie i ambicjonalnie podchodzimy do tego no, bardzo profesjonalnie, to znaczy wiele rzeczy w życiu podporządkowaliśmy temu sportowi.
Przejmujesz się mocno. Mhm.
To jest jakby takie trochę moje drugie życie sportowca. Nie wyszło mi moje <laughs> życie, kiedy byłem w tym wieku, kiedy powinno się zajmować sportem, to próbuję sobie troszeczkę teraz odbić. I dlatego też no, mam do tego podejście takie, że mam swoje cele na poziomie krajowym, na poziomie międzynarodowym. Niewątpliwie chciałbym w Polsce regularnie być w czołowej trójce swojej kategorii wiekowej. Nie zawsze mi się to udaje, bo jednak to jest bardzo mocna kategoria. No i mam bardzo mocnych kolegów, którzy są, którzy są przede wszystkim ode mnie dużo szczuplejsi. To jest pierwsza rzecz. Więc no, chcę tą wagę mieć dobrą. Ale z drugiej strony jest to, o czym ty mówisz, czyli no, mam prawie czterdzieści lat, ciężko pracuję, często bez przerwy przez wiele tygodni, każdego dnia. No i człowiek chciałby sobie dać ten upust. Co gorsza, kiedy jest ta okazja do tego, żeby sobie trochę pofolgować, kiedy jestem na wakacjach w jakimś ciepłym miejscu, dobre wino we Włoszech, jakaś dobra włoska kuchnia, czy, czy, czy śródziemnomorska w Portugalii, czy w Hiszpanii. Człowiek sobie myśli, no super, każdy inny człowiek w tym, w tym momencie właśnie popuszcza pasa. Jesteśmy na wakacjach. A dla mnie to jest znowu świetna okazja do potrenowania. Mam więcej czasu, mam piękne, nowe tereny, zazwyczaj świetne do roweru dokładnie.
Ładne góry do pojeżdżenia. Tak.
I ja raczej chcę tą formę trzymać. I tu jest zawsze ten problem z tym balansem, gdzie Jak, jak połączyć życie sportowca, amatora o trochę bardziej ambitnym do tego podejściu z życiem człowieka, który no, jest hedonistą i chce troszeczkę z tego życia czerpać.
A mówiłeś o tym roztrenowaniu, że przytyłeś, czyli co wtedy?
No wtedy jadłem tych słodyczy od pyty, za przeproszeniem.
Ale też jadłeś, bo kiedyś się spotkałem, jesteśmy na Mokotowie generalnie, proszę Państwa, spotkałem Maćka na Mokotowie w jednej z knajp z azjatyckim żarciem w takiej sieciówce i zamawiałeś wtedy ze swoją kobietą, byłeś, no taka była solidna, nie znaliśmy się, więc nie podchodziłem, ale taka solidna góra jakiegoś tam ryż, wiesz, z kurczakiem, słodko-kwaśny.
A to, a to są raczej dość zdrowe rzeczy w gruncie rzeczy.
No w gruncie rzeczy tak, ale mówię, że generalnie, oczywiście, ale pytam, czy lubisz w ogóle też takie rzeczy, no bo ja...
Lepsze niż schabowy.
Na...
Bardzo lubię w ogóle kuchnię orientalną, azjatycką.
Mhm.
Bardzo lubię wszystkie dania kuchni tej dalekowschodniej, bliskowschodniej, o której rozmawialiśmy w kontekście miejsca, w którym jesteśmy. E, a lubię też kuchnię amerykańską, środkowoamerykańską, meksykańską i tak dalej. Lubię rzeczy ostre przede wszystkim, ostre, o wyrazistym smaku.
Mhm. Mhm. A, to fajne, bo nie każdy. Przykład Justyna Kowalczyk nie lubi ostrych rzeczy i...
Wiem, że Justyna Kowalczyk nie lubi makaronu, a ja na przykład bardzo lubię makaron.
Mhm.
Pamiętam, że, on, że kiedyś czytałem z nią wywiad właśnie dotyczący tych, tych jej przygotowań i ona powiedziała, że nie cierpi tego makaronu, którego musi niestety siłą rzeczy jeść bardzo dużo.
Mhm.
Oglądacie na diecie kropka p l.
Ja lubię w ogóle kuchnię i śródziemnomorską, lubię też polską kuchnię, ale lubię wyraziste smaki, więc niewątpliwie te, te, ta, ta azjatycka kuchnia bardzo mi, mi odpowiada.
A czy jesteś takim też miłośnikiem jedzenia, że, bo znam takich ludzi, że jesteś w stanie polecieć w, specja- w konkretne miejsce, żeby, żeby, nie wiem, zaspokoić swoją potrzebę na daną kuchnię, czy aż tak, no na przykład, nie wiem, do e, Włoch, bo tam masz jakąś knajpę w Neapolu, gdzie wiesz, że jest najlepsza pizza na świecie i, i po prostu...
Znaczy, co masz na myśli mówiąc lecieć? Nie, ale myślę, że na przykład wybór tego, że dwa lata temu, jak mieliśmy pierwszy raz od dawna dwa tygodnie czasu na urlop, co nieczęsto mi się zdarza, bo gdzieś tam ten czas mam poszatkowany siłą rzeczy, taka branża, to wybraliśmy Tajlandię na przykład.
Mhm.
Nie dlatego, że, znaczy z wielu względów, ale jednym z czynników bardzo nas ciągnących w tamtą stronę było to, że ja na przykład, i moja żona zresztą też, lubimy bardzo tajską kuchnię.
Mhm.
Więc może nie jest to na tej zasadzie, ale też wybierając hotel, który, który, który mieliśmy spędzić czas, wybraliśmy go ze względu na to, że ja gdzieś doczytałem na jakimś TripAdvisorze, że obok jest taka mała budka, którą prowadzi pani jakaś tam, już teraz nie pamiętam, jak ona się nazywała, która słynie z tego, że na tej wyspie robi najlepszego pad thaia.
Mhm.
Więc no gdzieś tak jest troszeczkę, ale nie jestem takim smakoszem, który będzie celebrował zalety jakiejś małej restauracji prowadzonej przez wyjątkowego szefa kuchni. Nie, jem po to, żeby się dobrze najeść, ale lubię smaczne jedzenie.
Mhm. A jak z twoją odpornością na ostre rzeczy? Czy jesteś tym gościem, który w meksykańskiej knajpie w skali jeden od dziesięciu bierze dziesiątkę i je?
Jestem, no, jestem na pewno jednym z tych, który, yy, który jak przychodzi z większą grupą znajomych albo właśnie z moją małżonką i się okazuje, że jest to jakiś specjał, e, specjalité de la maison, który jest dla wyjątkowych twardzieli, to wszyscy moi znajomi powiedzą, o, dajcie to Dowborowi, on na pewno będzie, będzie sprawdzimy, jaki jest twardy.
I, i zawsze dałeś radę? Czy bywały takie, że pękałeś?
Nie, nie zawsze. Nie, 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 nie. Ja nie jestem typem gościa, który jest w stanie znieść każdą ostrość. Lubię, jak rzeczy są ostre, ale jednak Jednak mimo wszystko chciałbym czuć smak, a nie tylko zastanawiać się, czy już umarłem.
Nie czuć jak smok wawelski i zionąć ogniem.
Tak, czy już umarłem, czy właśnie muszę jechać na ostry dyżur, żeby mi tam, nie wiem, przepłukali żołądek.
Aha. A ja znam takie historie, naprawdę, że meksykańska knajpa jakaś była w Warszawie od jednego do dziesięciu i znajomy powiedział, że chce wziąć dziewiątkę czy ósemkę i aż wyszedł szef kuchni i zapytał, czy na pewno, bo tu nikt poniżej, powyżej piątki nie je.
Tak, tak ja chyba wiem, o której mówisz.
On oczywiście zamówił na twardziela i skończyło się naprawdę oddziałem, bo <laughs> odwieźli go.
No bo to może być. No, oczywiście wiadomo, że, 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 że człowiek może do tego się przyzwyczaić stopniowo, no stąd chociażby odporność y, tych narodów, które na co dzień, na co, na co dzień jedzą bardzo ostro.
Mhm.
Ja lubię taką kuchnię ostrą, ale też nie jestem jakimś tam wyjątkowo skrajnym zawodnikiem, który potrafi znieść wszystko, ale tutaj ostrzegam, jest taką małą mam anegdotkę. Kiedyś właśnie w jakiejś restauracji zamówiłem coś, co miało być ostre, było niewystarczająco ostre. E, poprosiłem o coś, czym mógłbym to troszeczkę doprawić. Otrzymałem od e, właśnie szefa kuchni e, taką miseczkę z piri piri chyba tą papryczką, którą tam sobie...
Mhm.
I pamiętam, że coś posypałem ten piri piri i potem zrobiłem jedną tragiczną w skutkach rzecz. I to było chwilę później, także nie to bezpośrednio. Przetarłem oko.
O Jezu, o Jezu.
To była masakra.
Jakbyś solą posypał ranę.
Jaką solą? To w ogóle nieporównywalne. Jakbym po prostu palnikiem sobie grzał w to oko.
O Jezu.
Cierpiałem. Znaczy, a najgorsze jest to, że to w sumie poza przepłukaniem oka nie ma żadnej na to więcej yy, no, recepty.
E, recepty.
No możesz jakimś tam ewentualnie takim specjalnym świetlikiem czy czymś przelać, ale to i tak będzie... No, inaczej, nic się temu oku nie dzieje, więc żaden lekarz się, nie, się temu nie zajmie, ale co musisz się nacierpić tych parę godzin, więc, więc taka e, no, dla wszystkich e, takie ostrzeżenie, takie piri piri, ja nawet umyłem ręce, ale to jednak zostaje w środku, bo to gdzieś tam wchodzi, wrzyna się w, w, w strukturę skóry i, i, i cały czas, no masakra, trzeba uważać.
A boli jak skurczysyn. Aha. Tobie się nawet zdarzyło wystąpić chyba w Hell's Kitchen z mamą, tak? W jednym z odcinków.
A występowałem w jednym z odcinków z Hell's Hell's Kitchen.
I też śmiesznie poczytałem, że Amaro, Modest Amaro nazywany jest Dowborem. Uznali, że jest do ciebie podobny i taką dostał ksywę na planie. <laughs> Nie wiem, czy to o tym słyszałeś.
Nie, ja słyszałem, że była taka ksywka, ale to nie wobec Modesta Amaro, tylko jednego z uczestników.
A, ja myślałem, że wobec niego.
Nie, nie, nie. Był jeden uczestnik, bo akurat tak się składa, że no to jest wiadomo, to jest też polsatowski program. Duża część ekipy to są moi znajomi, z którymi na co dzień pracuję e, przy innych projektach, więc e, zresztą ja w Hell's Kitchen dwa razy miałem okazję uczestniczyć.
Aha.
Ostatnio, nawet trzy razy, bo ostatnio prowadziłem nawet finał i rzeczywiście był jakiś taki, dostałem taką informację, że się śmieją wszyscy na planie, że o, Dowbor jest na, Dowbor robi na kuchni tam, nie?
Mhm. Mhm.
Że byłem jednym z tych, z tych kucharzy, którzy tam pracują. E, natomiast e, był, byłem, byłem tam i, i muszę powiedzieć, że że na przykład chciałbym się bardzo dobrze nauczyć gotować. Trochę miałem szczęścia, bo przez kilka lat prowadziłem program, kręciliśmy program we Włoszech. Dla Polsatu, ale akurat taka, taka była to sytuacja, że we Włoszech go kręciliśmy.
Mhm.
No i jednak możliwość funkcjonowania we Włoszech z Włochami i, i na przykład mieszkanie w jednym hotelu przez dwa miesiące powoduje, że znasz się już z ekipą z hotelu, czy tam z restauracją, do której chodzisz codziennie zjeść posiłek.
Zawsze tam ta pani dołoży trochę tych klusków.
Ale przede wszystkim też troszkę, troszeczkę się od nich pouczyliśmy, tego gotowania włoskiego jedzenia.
Aha.
Takich małych, drobnych patencików, które powodują, że to jedzenie jest lepsze. I nie ukrywam, że, że to była pierwsza kuchnia, którą nauczyłem się jako tako gotować.
Oglądacie na diecie kropka p l.
Poza tym Mam jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Mam brata. Mój brat prowadzi restaurację, dwie włoskie restauracje w Toruniu, skąd pochodzimy.
Mhm. Mhm.
I, i jest naprawdę świetnym ekspertem od kuchni włoskiej, więc za każdym razem jak mam coś ugotować, zwłaszcza z kuchni włoskiej, ale nawet też z innych kuchni, bo on też eksperymentuje, eksperymentuje z innymi kuchniami, no to dzwonię do brata i bardzo często mi się zdarza, że moje gotowanie polegało na tym, że ja tutaj na telefonie i co teraz mam dodać?
Jedni, prze-, jedni przez internet, a ty przez telefon po prostu.
Ja trochę przez internet, albo na przykład przez internet, bo on mi wysłał przepis, nie? Więc to jest też tak, że jak gdzieś tam czerpię.
Aha. A talent ma po mamie? Czy twoja mama...
Nie, nie, to jest akurat mój brat od strony ojca.
Do... Aha.
Talent ma od Boga.
<laughs> A powiedz mi, jeżeli o to o ciebie chodzi, jakie masz takie danie popisowe, gdy, nie wiem, nabroisz i chcesz przeprosić dobrą kuchnią żony albo znajomych, to co wtedy?
No to yy, myślę, że, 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 że mam taki, takich parę tajskich yy, fajnych yy, przepisów.
Co wtedy?
Yy, na przykład łososia z makaronem ryżowym yy, w takim sosie trochę teriyaki, trochę z różnymi tam innymi przyprawami, z imbirem i tak dalej. To bardzo dobra rzecz jest. Myślę, że, że takim też popisowym numerem jest dobre spaghetti bolognese. To jest coś, co robię naprawdę fajnie.
Mhm.
To jest przepis mojego brata. Jest tam parę tajnych składników, które, które poprawiają tą głębię smaku. Ale na przykład korzystam, posiadamy w domu pewne bardzo znane urządzenie, <laughs> nie, nie używając nazwy marki, e, które robota kuchennego kupowanego w sprzedaży bezpośredniej, więc wszyscy wiedzą, o co chodzi, bez używania marki. E, I rzeczywiście, e, dlaczego o tym mówię? Bo to jest urządzenie, które bardzo ułatwia robienie ciasta do, dobrego ciasta do pizzy.
Aha.
I za sprawą właśnie pewnego przepisu, którego również po części mam od brata, który jest tajny i w ogóle poufny, nikt nie do grobowej deski, ja nie wiem, czy może jego, może jego dzieci dostaną w spadku ten przepis.
Aha. Do grobowej deski nie zdradzi. Aha.
E, robię bardzo dobre ciasto do pizzy i robię dzięki temu dobrą pizzę. Bo powiedzmy sobie szczerze, że zrobienie pizzy to jest tylko i wyłącznie ciasto, cała reszta to jest, to jest po prostu
Dodatek. A ty masz w ogóle na to czas, bo zrobienie jednak ciasta, czy choćby...
to jest banał, to jest właśnie dla, właśnie i to jest to i, i no ale właśnie sam z, rozmawialiśmy o tym na początku, jednak dostęp do tych kuchni międzynarodowych, do tych bardziej wysublimowanych, albo przynajmniej egzotycznych produktów w tej chwili jest prosty, nawet w popularnych dyskont, dyskontach, które no, są właściwie na każdym osiedlu w Polsce w tej chwili, e, są specjalne działy.
A, a te składniki tajskie, no bo to, to jednak trzeba pojeździć po sklepach i je dostać. Mhm. Są takie działy, tak?
Ja jestem zaskoczony, bo ostatnio przez to, że jestem właśnie na tych pudełkach, trochę rzadziej dokonuję takich zakupów dla siebie, jeśli już robimy jakieś zakupy, to głównie pod kątem mojej żony i mojego dziecka. Bo wiadomo, że dzieci to głównie lubią kurczaka albo jakieś takie proste dania, ale ostatnio przechodząc gdzieś tam przez jeden z tych popularnych dyskontów, zobaczyłem, że mają całkiem pokaźną, pokaźny dział i to taki codzienny dział, gdzie są naprawdę bardzo fajne produkty i takie zdrowe i egzotyczne, co powoduje, że dzisiaj zrobienie takich dań nie jest już jakąś wielką ekstrawagancją i nie wymaga nadzwyczajnego poszukiwania po mieście poszczególnych produktów, ale pamiętam takie czasy kilka lat temu, kiedy żeby właśnie dostać dobrą pastę curry czy, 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 czy pastę do pad thaia, bo to nie jest takie proste, żeby to samemu zrobić, no to trzeba było naprawdę się nagrzebać w internecie, Albo zamówić, albo pojechać.
Mhm.
No, no, na szczęście no, globalna wioska powoduje, że, że ten dostęp jest już znacznie ułatwiony.
Kończąc nasze spotkanie, chciałem zapytać Cię jeszcze o te pudełka. Ja przez jakiś czas również próbowałem, ale powiem Ci, że jako na przykład człowiek, który uwielbia jajecznicę raz na jakiś czas, albo wszystko z jajkami, omleta, nie wiem, sadzone, w pewnym momencie miałem problem, bo po dwóch czy trzech ty- tygodniach uznałem, że za często muszę jeść coś, na co kompletnie nie mam ochoty i dlatego odłożyłem.
Mhm. No, no.
Jak Ty na to patrzysz?
Wiesz co, oczywiście to jest pewien problem.
Nie masz takiego problemu?
Mam to szczęście, że akurat korzystam z usług firmy, która bardzo, po pierwsze, różnicuje menu. To już przez dwa tygodnie ciężko, żeby coś się powtórzyło, co jest dosyć istotne, bo, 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 bo żeby nie wejść w taki, e, taką żywieniową nudę oczywiście.
Mhm. Żywieniowej nudzie.
E, zdarzają się nieliczne przypadki, kiedy coś mi nie, nie smakuje. E, nie wiem, czy to jest przypadek, czy to może ze względu na to, że ja powiedziałem, czego ja na pewno nie jem.
Mhm.
E, a poza tym chyba dobrym rozwiązaniem jest to, żeby na przykład czasem w weekendy odpuszczać, prawda? Żeby zjeść coś normalnego.
Czyli od poniedziałku do piątku na przykład.
Znaczy ja jestem akurat przez cały tydzień, ale czasem chociażby z racji tego, że wyjeżdżam, siłą rzeczy jestem skazany na, na jedzenie gdzieś, albo nawet w tygodniu wyjeżdżam, no chociaż tak jak w zeszłym tygodniu było, że przez dwa dni czy trzy dni mnie nie było, no więc no nie miałem dostępu do tego, do tej diety. I wtedy jem w restauracjach, czy, czy jem gdzieś tam, gdzie, gdzie akurat, czy, czy, czy jestem na jakiejś kolacji u znajomych, czy tak dalej. I, I to daje mi taki oddech, ale muszę też przyznać uczciwie, że to jest moja druga przygoda z pudełkami. I, no i po pierwsze, mimo tego, że nie trenuję i mimo tego, że, że mało pozwoliłem sobie parę razy na odpuszczenie, no bo właśnie byłem na wyjazdach. Poza tym, moi drodzy, ja pracuję bardzo często w miejscach, gdzie jest przepyszne jedzenie.
Mhm.
Ja prowadzę masę wydarzeń, eventów, gdzie jest fantastyczny catering. Człowiek tak patrzy, no i mówi, no nie, no dobra, odpuszczę sobie to, co mam tam na kolację, trudno, no spróbuję tych wypasów. A, a to często są też cudowne słodycze od jakichś wybitnych cukierników. Mało tego, no oczywiście, oczywiście, ja jak mówię o słodyczach, o dobrym jedzeniu, to od razu mam ciary.
Proszę zauważyć, jaki błysk wokół się pojawił.
E, mało tego, no, tak się z-, przyjęło, że, że artyści prowadzący na różnego rodzaju planach filmowych, y, telewizyjnych czy, czy na eventach mają garderobę, a w garderobach jakiś tam catering i najczęściej słodycze. Więc ja często robię tak, że oddaję te słodycze, na przykład koleżankom obok, albo y, dziewczynom, które zajmują się, nie wiem, stylizacją, charakteryzacją. Po czym, mimo że im oddałem, po, po chwili przychodzę do nich i im podbieram to, co im dałem. Więc no, to jest taka walka ze swoją słabą, silną wolą. Jest to kłopot, a ja dzięki pudełkom mimo wszystko trzymam jako taką formę. Myślę, że w stosunku do tej wagi, którą miałem przed kontuzją, yy, może przez trzy tygodnie złapałem kilogram. To nie jest jakaś tragedia.
Mhm.
I muszę powiedzieć, że nigdy nie udało mi się tak dobrze przygotować wagowo do sezonu, jak właśnie w momencie, kiedy korzystałem z pudełek, więc niezależnie od tego, że dla niektórych osób to jest duże utrudnienie, to taka dieta pudełkowa pozwala regularnie jeść, no i jednak trzymać się jakiegoś rygoru, nawet jeżeli raz na jakiś czas troszeczkę odejdziemy od, od, od tego, tego, tego jedzenia zgodnie z zasadami tej diety.
Sportowiec, amator, dziennikarz, miłośnik słodyczy, a także między innymi tajskiej kuchni Maciek Dowbor był moim gościem. Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Jesteśmy w restauracji Meze na Różanej jeden na diecie kropka p l. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na naszą stronę. Kamil Gapiński też dziękuję. Do zobaczenia.
Mamy to.
Dziękujemy za obejrzenie na diecie kropka p l.